Wybrałam bardzo obszerną stację. Takie lubię.
Kolejny dzień podróży i kolejny stan. Wyoming. Jest to najmniej zaludniony stan w USA. Ma zaledwie niecałe 600 tysięcy mieszkańców na obszarze większym od Wielkiej Brytanii. Wschodnia połowa Wyoming, przez którą właśnie jedziemy, to półpustynne prerie, High Plains. Zachodnia połowa to szereg pasm gór skalistych. Główny powód, że ludzie przyjeżdżają tu z całego świata, to dwa słynne parki narodowe, Yellowstone i Grand Teton. My byliśmy tam parę razy w przeszłości, ale niestety nie będziemy tym razem. Mamy dojechać na zachodnie wybrzeże, pamiętacie? A po miesiącu podróży ciągle jesteśmy daleko. Ale we wschodnim Wyoming jest miejsce, którego nie sposób pominąć. Devils Tower National Monument. Jest to miejsce, gdzie według filmu Spielberga Bliskie Spotkania Trzeciego Stopnia dochodzi do kontaktu z pozaziemską cywilizacją. No, na wypadek, gdyby miało się to powtórzyć i żeby nie przegapić, zatrzymujemy się tuż obok. Jesteśmy w Wyoming. Na kempingu. Na kempingu w otoczeniu ładnym. Będziemy tu przez kilka dni i będziemy kontemplować Devil's Tower. Devil's Tower to pierwszy National Monument ustanowiony przez naszego dobrego znajomego Teddy Roosevelta w roku 1906. Niestety wjazd zamknięty, bo nie ma miejsca na parkingu. Są wakacje, do tego niedziela i turystów są tłumy. No trudno, spróbujemy jutro.
Zamiast Devil's Tower mamy kolonię piesków preriowych. Tak naprawdę to nie one same są nosicielami dżumy, tylko ich pchły. No, tak czy inaczej, lepiej zachować dystans. Próbujemy jeszcze raz. Devil's Tower to tak zwana intruzja wulkaniczna, kiedy magma wciska się pomiędzy skały i zastyga, tworząc taką kolumnę. W tym przypadku miało to miejsce jakieś 50 milionów lat temu. W ciągu następnych 5 do 10 milionów erozja usunęła otaczające skały osadowe i odsłoniła kolumnę. Ściśle mówiąc, nie jest to więc pozostałość wygasłego wulkanu. Okej, dziś się udało dotrzeć do Visitor Center. Tak, to jest ten model, który Richard Dreyfuss w swoim living roomie wybudował w znanym filmie Tower Trail. Tak naprawdę jest to wybrukowana alejka
Przynajmniej tutaj.
dla ceprów, żeby podejść pod samą wieżę, która jest o właśnie tam. No, jak nie jest wybrukowana, to my nie mamy hiking shoes.
Tak jest.
Nie, nie, no wspinać się nie będziemy na wieżę. Według Arapaho ogromna niedźwiedzica kiedyś próbowała i stąd te zadrapania. Chociaż podobno jest to możliwe. Ludzie tam się wspinają. Wieża ma 264 metry wysokości od podstawy i 386 metrów od rzeki Belle Fourche, nad którą leży nasz kamping. Szczyt jest płaski, wielkości boiska futbolowego.
Kolorowe szmatki porozwieszane na gałęziach to szmatki modlitewne. Dla okolicznych szczepów jest to miejsce święte i dlatego odbywają się tu religijne ceremonie. Dla ich poszanowania nie należy tych szmatek ruszać. Okej. To, co się obsypało przez wieki, czy więcej, mam nadzieję, że teraz się nic nie obsypie. Let's hope. Małe kamienie obsypują się tu ustawicznie, ale żaden duży fragment skały nie spadł w całej znanej historii tego miejsca, czyli w ciągu ostatnich 200 lat. Pokazał nam się mulak białoogonowy, czyli po prostu white-tailed deer. No proszę, jaki ładny widoczek. Całą dolinę. Devil's Tower jest światowej sławy miejscem do wspinaczki. Podobno 5-6 tysięcy ludzi wchodzi tam na górę co roku. Zajmuje to zwykle 4 do 6 godzin, choć rekordzista zdołał to zrobić w 18 minut. Na powrót trzeba liczyć około 2 godzin. Od lat 1930 zdarzyło się 7 ofiar śmiertelnych. Jako pierwsi dotarli na szczyt dwaj rancherzy z okolicy w roku 1893. Zgubili tam krowę czy co? Użyli do tego drabin, których resztki można jeszcze wypatrzyć. Cześć, Bunny.
To jest nasz kamping. Może nawet gdzieś tam naszego ryga widać. Jakby się dobrze przyjrzeć. Gdzieś tam. Prawie rok temu przeszło tędy tornado, stąd te połamane i poprzewracane drzewa. Samej diabelskiej wieży nic się nie stało. W Visitor Center można spotkać takiego oto stworka. A nasz kamping robi co wieczór pokazy tego filmu, który nadał temu miejscu światową sławę. Czekamy, może dziś przylecą. Statki pozaziemskie nie przyleciały, więc zwiedzamy okolicę. Vore Buffalo Jump to stanowisko archeologiczne położone obok autostrady I-90 kilka mil na wschód od miasta Sundance, Wyoming. Odkryto to miejsce właśnie przy budowie autostrady w latach 1970.
Found in that early excavation
Jest to zapadlisko, po prostu dziura w ziemi, którą Indianie przez wieki używali do polowania na bizony.
cross-trenched the bottom to determine how far across the bones were.
Wpędzali tu stada, a potem na dole dobijali połamane i poranione zwierzęta.
And discovered that there's huge quantities of bones that are all the way across the bottom.
Jest tu teraz małe muzeum pokazujące historię tego miejsca. Było ono użyte co najmniej 20 razy w latach 1550 do 1800.
And here, shaft to determine.
Potem już nie było używane, bo rozpowszechnienie koni, a potem broni palnej pozwoliło na rozwinięcie innych metod polowania. Polowali tu Indianie z co najmniej kilku szczepów, poczynając od Apaczów, zanim powędrowali dalej do Arizony. Byli także Kiowa, Shoshone, Hidatsa, Crow i Cheyenne. Dziś mało kto pamięta, że były to ludy wędrowne, no więc wędrowali.
W dole są wykopaliska, które nadal trwają. Dotychczas odkopano tylko około 10% terenu. Będzie z tego jeszcze wiele doktoratów na University of Wyoming. Bardzo miła pani z Visitor Center zrobiła nam prywatną wycieczkę, włącznie z przejazdem wózkiem golfowym tam i z powrotem.
This is just another discussion of that shaft that was excavated in the late 70s. It is to scale. It is a
Wbrew powszechnie przyjętym poglądom, bizony w dużych ilościach pojawiły się na preriach dopiero w XIV wieku, kiedy klimat się ochłodził w ramach tzw. Małej epoki lodowcowej. Ocenia się, że ich liczebność osiągnęła 50 do 70 milionów. Za bizonami przyszli Indianie, głównie ze wschodu, z rejonu Wielkich Jezior, ale także z północy, z Alaski. Indianie zużywali każdy najdrobniejszy kawałek bizona jako żywność, ubranie, broń, dach nad głową itd. Po XVII wieku rozpowszechniły się konie i tak powstała opiewana kultura Indian Prairie. W wieku XIX przyszli biali, bizony zostały prawie kompletnie wytrzebione wskutek polowań na masową skalę, ale także chorób i zmiany klimatu. Indian wsadzono do rezerwatów i cała oparta na bizonach kultura się skończyła. Hulett ma około 300 mieszkańców i jest tu wszystko, co trzeba. Stacja benzynowa, bank, kilka restauracji i obowiązkowe muzeum.
Jest to powtarzający się motyw w tych stronach. Każde miasto i miasteczko ma swoje indiańsko-kowbojskie muzeum. To akurat jest niewiarygodne. Ma mnóstwo autentycznych eksponatów z dawnych czasów. Nie są to pamiątki made in China. Russell Means był znanym aktywistą American Indian Movement, a także aktorem, m.in. w filmie Ostatni Mohikanin. I to by było na tyle z Wyoming. My już tknęliśmy tylko maleńki kawałek tego niewiarygodnie ciekawego stanu. A może kiedyś jeszcze tu wrócimy. A teraz czeka na nas Montana. Tak naprawdę kamping istnieje dzięki filmowi Bliskie Spotkania Trzeciego Stopnia Spielberga. Rodzina Driskill, właściciele Campstool Ranch, użyczyła ten teren na potrzeby planu zdjęciowego. I tak już zostało. W następnym rozdziale przejeżdżamy przez Montanę z przystankiem na pole bitwy nad Little Bighorn, odnajdujemy początek rzeki Missouri, a i stado metalowych koni. Ale jedziemy przez prerię, aż zaczynają się góry w Idaho.